Miło mi zaprosić Was, drodzy, na rozważanie Słowa Bożego, czym jest narodzenie z ducha. Adam Miarka na kanale Biblijne Kontrowersje. Jedna z osób, która oglądała film na kanale Biblijne Kontrowersje, zadała takie pytanie. Jak rozumieć słowa, co się narodziło z ducha, duchem jest? Jest to fragment rozmowy Pana Jezusa z Nikodemem, członkiem Rady Najwyższej, uczonym w piśmie, faryzeuszem. Odpowiadając, Jezus rzekł mu: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. To jest bardzo mocna wypowiedź. Widzimy, że miał z nią problem Nikodem. Rzekł mu: jakże się może człowiek narodzić, gdy jest stary? Czyż może powtórnie wejść do łona matki swojej i urodzić się? Widzimy, że Nikodem bardzo literalnie podszedł do słów Pana Jezusa, ale Pan Jezus zupełnie co innego miał na myśli. Nie chodziło o to, że jeszcze raz ktoś ma się fizycznie narodzić, ale ma się narodzić na nowo w sensie duchowym. Ma się narodzić do życia w relacji z Bogiem. Odpowiadając Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. To nowonarodzenie z wody i z ducha jest przypieczętowane poprzez zawarcie przymierza z Bogiem przez chrzest, co poprzedza przemiana serca, którą dokonuje Duch Święty. Co się narodziło z ciała, ciałem jest. Biblia to, co kojarzy się z ciałem w takim kontekście, nazywa właśnie grzeszną, upadłą ludzką naturą. To, co narodziło się fizycznie i ciągnie, ma skłonności do grzechu, ta ludzka grzeszna natura, to są te pierwsze narodziny, ale co się narodziło z ducha, duchem jest. To właśnie, aby żyć życiem po Bożemu, życiem wypełnionym miłością, to nie jest możliwe dla upadłej, grzesznej ludzkiej natury. Tu jest potrzebna nadnaturalna interwencja Boża, przemiany serca, która nazwana jest właśnie narodzinami z ducha. Nie dziw się, że ci powiedziałem, musicie się na nowo narodzić. Biblia jest księgą kontrastów. Bóg w kontraście szatan, dobro w kontraście zło, życie w kontraście śmierć, ciało w kontraście duch, Bóg w kontraście świat. O tych trzech ostatnich kontrastach będziemy w szczególności dzisiaj mówić. I wy umarliście przez upadki i grzechy wasze, pisze apostoł Paweł do Efezjan, w których niegdyś chodziliście według modły tego świata, naśladując władcę, który rządzi w powietrzu, ducha, który teraz działa w synach opornych. On mówi, coś zmieniło się w życiu was, wierzących ludzi. Niegdyś chodziliście w grzechach i upadkach, byliście umarłymi przez te grzechy i upadki. Oczywiście nie chodzi o doczesną śmierć, chodzi o śmierć duchową. Człowiek, który żyje w grzechu z dala od Boga, jest przez Biblię określany duchowo umarłym. Czasami to słowo duchowo nie występuje i jest tylko umarły i musimy rozumieć Właśnie jak to pojęcie definiuje Biblia, aby nie tutaj wyciągnąć błędnych wniosków, jak Nikodem z tym fizyczną próbą wchodzenia do łona matki, aby się na nowo narodzić. Wśród nich i my wszyscy żyliśmy niegdyś w pożądliwościach ciała naszego, ulegając woli ciała i zmysłów, i byliśmy z natury dziećmi gniewu, jak i inni. Tu apostoł Paweł mówi o ludziach, którzy jeszcze nie narodzili się z ducha, którzy żyją według modły tego świata, którzy ulegają pożądliwościom, ulegają pragnieniu przyjemności, zaspokajania zmysłów, którym towarzyszy gniew, że coś nie dzieje się tak, jak oni uważają, że powinno, ale to wszystko jest przeszłością dla wierzących. Tak apostoł Paweł to definiuje. I kiedy popatrzymy, jak Biblia używa symbolu śmierci właśnie jako życia w grzesznym stanie, będziemy mogli zrozumieć, czym jest to właśnie narodzenie na nowo, czym są te narodziny z ducha. Mamy przypowieść o miłosiernym ojcu i synu marnotrawnym. Tam, kiedy on wraca z powrotem do domu ojca, w którym źle mu było i odszedł z tego domu ojca, jest to przypowieść, która tak naprawdę ilustruje losy każdego człowieka. My mamy swoje miejsce w Bożym sercu, w Bożym domu, w takim przenośnym sensie, ale wybieramy właśnie często ucieczkę od Boga i próbę życia po swojemu, zaspokajania swoich przyjemności, doświadczania zmysłami czegoś ekscytującego. Ale przychodzi czas, kiedy możemy wejrzeć w siebie, jak czytamy w historii syna marnotrawnego, i zobaczyć, że to życie jest puste i pomyśleć, że chcemy wrócić do Ojca. Ojciec zaś rzekł do sług swoich w tej przypowieści: przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go, dajcie też pierścień na jego rękę i sandały na nogi. I przyprowadźcie tuczne cielę i zabijcie je, a jedzmy i weselmy się. Ta historia obrazuje wielką radość Bożą, kiedy człowiek się nawraca i chce wrócić do Boga, chce być znowu w takiej relacji miłości ze swoim duchowym Ojcem. I jest tutaj ciekawie przez Pana Jezusa użyte sformułowanie śmierci i życia. Dlatego, że ten syn mój był umarły, kiedy żył tam doczesnym życiem, właśnie życiem w grzechu, on jest nazwany umarłym, a ożył. Teraz on tak naprawdę żyje, kiedy wraca do relacji miłości ze swoim ojcem. Zaginął, a odnalazł się i zaczęli się weselić. Takie jest biblijne zrozumienie właśnie duchowej śmierci i duchowego nowonarodzenia.
Do drugiego zaś rzekł, pójdź za mną. To inny fragment Słowa Bożego, rozmowy z pewnym człowiekiem, który chciał być uczniem Jezusa, w którym występuje pojęcie właśnie duchowej śmierci. A ten rzekł, pozwól mi najpierw odejść i pogrzebać ojca mego. Rzekł mu, niech umarli grzebią umarłych swoich, lecz ty idź i głoś Królestwo Boże. Oczywiście nie możemy rozumieć tej wypowiedzi dosłownie. Pan Jezus nie ma tutaj na myśli, że ludzie umarli, którzy nie żyją, nie ruszają się, są w stanie pochować innych umarłych. Chodzi tutaj o to, że ci ludzie chociaż żyją, żyją tylko doczesnym życiem w grzechu, nie interesuje ich Królestwo Boże i oni chociaż żyją, to są duchowo umarli. I Pan Jezus mówi, pozwól ludziom, którzy żyją tylko tym życiem, którzy są duchowo umarli, zajmować się sprawami tylko tego świata, ale ty idź i głoś Królestwo Boże. Ty żyjesz dla innego celu. Dla ciebie ważne jest życie wieczne w Królestwie Bożym. I kiedy czytamy pewne wypowiedzi biblijne, musimy, musimy też rozumieć ich duchowy, przenośny sens, który jest skoncentrowany właśnie na relacji z Bogiem. Kiedy apostoł Paweł pisze do Filemona, czytamy tam, proszę cię za synem moim Onezymem. I gdyby tutaj była kropka i na tym kończyło się to zdanie, byłoby to bardzo proste do zrozumienia. Apostoł Paweł miał syna, miał na imię Onezym. Ale pisze dalej, którego urodziłem w więzieniu. No i tu pojawia się dylemat i zapewne będą chrześcijanie, którzy powiedzą, że faktycznie Bóg dał nadnaturalną moc apostołowi Pawłowi, że mógł urodzić syna, chociaż nie jest to normalną rzeczą dla mężczyzny, tak jak Pan Jezus począł się z dziewicy Marii za sprawą Ducha Świętego, dla Boga żaden problem. I oczywiście zgodzę się z taką argumentacją, że dla Boga to żaden problem, ale myślę, że apostoł Paweł miał zupełnie coś innego tutaj do powiedzenia. Który niegdyś nie był dla ciebie użyteczny, dlatego że Onezym był niewolnikiem Fili, Filemona i on postanowił uciec od swojego pana. Ale teraz jest dla ciebie i dla mnie bardzo użyteczny. Widzimy tu pewien kontrast, pewną zmianę, która nastąpiła tego Onezyma, który teraz już jest użyteczny dla Filemona, już nie będzie chciał od niego uciekać, jest użyteczny dla apostoła Pawła. Co się stało? Bo on przeżył nowonarodzenie. Apostoł Paweł głosił mu Ewangelię, ten człowiek się nawrócił i był gotowy wrócić do swojego Pana, poddać się woli swojego Pana. To już był inny człowiek. Człowiek, który był nowonarodzony do właśnie posłuszeństwa według woli Bożej i do właśnie wspomagania swoich współbraci w Chrystusie, a jego Pan, którego był niewolnikiem, był jego bratem w Chrystusie. I dlatego ten człowiek jest nazwany, że on się urodził w więzieniu i apostoł Paweł go urodził, bo on, głosząc mu Ewangelię, dał mu możliwość, że Duch Święty działał na jego serce i był właśnie motorem do tego, że ten człowiek przeżył nowonarodzenie z ducha. Czytamy w Słowie Bożym właśnie takie ciekawe myśli. Bo wszystko, co jest na świecie, pożądliwość ciała i pożądliwość oczu i pycha życia nie jest z Ojca, ale ze świata. Mamy tutaj kolejny kontrast. To, co jest z Ojca, to, co jest od Boga i to, co jest ze świata. Jest to scharakteryzowane przez trzy czynniki. Pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha życia. I świat przemija wraz z pożądliwością swoją. Świat jest tutaj określony to, co jest grzeszne, co wiąże się z pożądliwością i pychą, która sprzeciwia się miłości, która jest cechą Bożą. Świat przemija wraz z pożądliwością swoją, ale kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki. Kto żyje w relacji z Bogiem, kto żyje po Bożemu, będzie żył na wieki. Świat jest przemijający, to życie doczesne jest przemijające. I te trzy aspekty możemy zobaczyć jakby echo kuszenia Ewy przez szatana w Edenie. To ma owoce dobre do jedzenia i że były miłe dla oczu i godne pożądania dla zdobycia mądrości, zerwała z niego owoc i jadła. Pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha życia dla zdobycia właśnie mądrości i bycia takim jak Bóg. To są cechy, które skłoniły Ewę do grzechu i do odwrócenia się od Boga. I to jest niesamowicie ważne, dlatego że Pan Jezus, kiedy przyszedł na tą ziemię, w tych kuszeniach przez szatana na pustyni był poddany tym właśnie trzem próbom. Pożądliwość ciała, aby zaspokoić głód, nie dlatego, że ten głód był jakiś grzeszny, ale chodziło o to, co ciągnie nas, nasze ciało, nasze potrzeby. To jest nazwane w Biblii pożądliwością ciała i one, chociaż niektóre same w sobie nie są grzeszne, mogą nas ciągnąć do grzechu. Pożądliwość oczu, kiedy szatan pokazał Jezusowi wszystkie królestwa świata i ich chwałę, i pycha życia, kiedy szatan nakłaniał Jezusa, aby rzucił się z narożnika świątyni, bo przecież aniołowie go pochwycą i wszyscy będą pod wielkim wrażeniem, że to on właśnie jest Mesjaszem. Egoizm, pycha życia przejawia się w czymś, co Biblia nazywa uczynki ciała, czyli właśnie uczynki wynikające z grzesznej natury, z grzesznych skłonności człowieka. Jawne zaś są uczynki ciała, czytamy w Galacjan w piątym rozdziale. Mianowicie wszeteczeństwo, nieczystość, rozpustwa, bałwochwalstwo, czary, wrogość, spór, zazdrość, gniew, knowania, waśnie, odszczepieństwo, zabójstwa, pijaństwo, obżarstwo i tym podobne. O tych zapowiadam wam, Jak już przedtem zapowiedziałem, że ci, którzy te rzeczy czynią, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Jest właśnie kontrast. Albo żyjemy według ciała, z tymi wszystkimi grzesznymi nawykami, skłonnościami, decyzjami naszego życia, albo żyjemy według woli Bożej, wyrażonej właśnie w miłości, w przykazaniach Bożych i wtedy odziedziczymy Królestwo Boże. I kontrastem właśnie do tych uczynków ciała, właśnie w liście do Galacjan w piątym rozdziale, kawałeczek dalej czytamy, jak żyje człowiek, który narodził się z ducha. Owocem zaś ducha są miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, wstrzemięźliwość. Przeciwko takim nie ma zakonu. To znaczy przeciwko takim nie ma potępienia ze strony zakonu, bo zakon pokazuje, co jest dobre, słuszne i sprawiedliwe. Jeżeli tak nasze życie nie wygląda, jak jest zdefiniowane w Bożym prawie, to jesteśmy potępieni przez ten zakon. Ale kiedy przyjęliśmy sprawiedliwość Chrystusa darowaną nam z łaski, jesteśmy wolni od potępienia i Duch Święty działa w naszym sercu, jeżeli Go o to prosimy, i powoduje owoce Ducha. Owoce nie wyrastają od razu, trzeba na to czasu. Jest to dzieło całego życia. Biblia ten proces nazywa uświęceniem. Kiedy nasz charakter zostaje przemieniony na podobieństwo charakteru Bożego, którego pierwszą cechą jest miłość. I dlatego to, co w Biblii jest związane z duchem, z tym, co duchowe, to jest coś, co jest związane z Bożym charakterem, przede wszystkim Bożym charakterem miłości. Także my, jako ludzie, jako istoty ludzkie w Adamie i Ewie zostaliśmy stworzeni do wiecznej, intymnej relacji z Bogiem, ale grzech spowodował, że człowiek od Boga ucieka i ciągnie go to grzeszne życie, tak jak syna marnotrawnego. Grzech, ciało, świat to jest to, co ciągnie człowieka, ale właśnie proces nowonarodzenia, nawrócenia czy narodzenia z ducha to jest zwrot o sto osiemdziesiąt stopni z powrotem chęć wrócenia do Boga, jak syn marnotrawny. To jest właśnie narodzenie z ducha. I o tym pisze apostoł Jan, który jest często nazywany apostołem miłości. Tym zaś, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego. Tutaj wiara w zasługi zbawcze Chrystusa jest kluczowa i daje nam prawo bycia nazywanym dzieckiem Bożym, którzy narodzili się nie z krwi ani z cielesnej woli, ale z woli mężczyzny, bo to jest to pierwsze narodzenie fizyczne, lecz z Boga to jest to drugie narodzenie, bo pierwsze narodzenie to jest narodzenie do grzesznego życia, ale to drugie narodzenie, które inspiruje Duch Święty, przemieniając nasze serce, że pragniemy wrócić do relacji miłości z Bogiem, to jest nadnaturalne dzieło Boże i to są nowe narodziny.
Pan Jezus miał ciekawą rozmowę z Samarytanką przy studni i on tam objawił wspaniałą prawdę, że Bóg jest duchem. Ta rozmowa przebiegała w ten sposób. Ojcowie nasi na tej górze oddawali Bogu cześć. Wy zaś mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy Bogu cześć oddawać, zapytała Samarytanka, chcąc odwrócić rozmowę od niewygodnego dla siebie wątku, jak wyglądało jej życie z mężczyznami. I zadała takie teologiczne pytanie. Chciała Pana Jezusa wciągnąć w teologiczną dysputę, ale Pan Jezus odpowiedział w bardzo ciekawy sposób. Zupełnie inaczej niż ona się spodziewała. Lecz nadchodzi godzina i teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawali Ojcu cześć w duchu i w prawdzie. Nie będzie kluczowe miejsce, sposób oddawania tej czci, ale to, co jest w sercu. Ta cześć musi być oddawana w duchu, czyli musi być oddawana w miłości, w posłuszeństwie woli Bożej i w prawdzie tego, co Słowo Boże naucza. Bo i Ojciec takich szuka, którzy by mu tak cześć oddawali. Bóg jest duchem, jest istotą właśnie duchową, która ma te duchowe cechy charakteru, o których czytaliśmy, te dziewięć cech, miłość, radość i oczywiście wiele innych. Te dziewięć występuje jako owoc ducha w liście do Galacjan. A ci, którzy mu cześć oddają, winni mu ją oddawać w duchu i w prawdzie. Nie chodzi o jakieś doczesne, święte miejsca, w których tą cześć trzeba oddawać, czy jakieś sposoby, szczególne modlitwy, czy jakieś szczególne posty, chociaż jest miejsce w życiu chrześcijanina również na takie posty poświęcenia. Ale chodzi o to, co jest tak naprawdę w naszym sercu. To się liczy, nie to, co jest na zewnątrz, doczesne, widzialne, ale to, co jest duchowe w naszym sercu. Człowiek wierzący ma pewien dylemat, nawrócony. Wiemy bowiem, że zakon jest duchowy, ja zaś jestem cielesny, zaprzedany grzechowi. Apostoł Paweł mówi o tym, że każdy człowiek ma skłonności do grzechu, jest zaprzedany grzechowi i nawet kiedy nawrócimy się, mamy te chwile słabości, niektórzy z nas mają je częściej, niektórzy rzadziej, kiedy po prostu odzywa się ta stara grzeszna natura, odzywa się egoizm, odzywa się gniew i te wszystkie inne grzeszne cechy, o których wcześniej mówiliśmy. Albowiem nie rozeznaję się w tym, co czynię, gdyż nie to czynię, co chcę, ale czego nienawidzę, to czynię. Człowiek wierzący ma pewien dylemat. On wie, co jest słuszne i dobre, bo poznał wolę Bożą, ale odczuwa siłę, która ciągnie go z powrotem do złego. Także te dwie siły walczą ze sobą, ciało i duch, tak Biblia to określa. A jeśli to czynię, czego nie chcę, zgadzam się z tym, że zakon jest dobry, ale wtedy czynię to już nie ja, lecz grzech, który mieszka we mnie. On mówi, że ten grzech Jest tak nieodłącznie złączony ze mną, jest częścią mojej natury. Wiem tedy, że nie mieszka we mnie, to jest w ciele moim dobro, mam bowiem zawsze dobrą wolę. Mój umysł chce służyć Bogu, ale moje skłonności do złego właśnie ciągną mnie do grzechu. Wbrew pozorom apostoł Paweł ciało ma tutaj na myśli pewną część naszego umysłu, dlatego że w naszym umyśle jest coś takiego jak płat czołowy, który jest siedzibem moralności, woli i decyzji i ma też nasz mózg pozostałe sfery, które między innymi odpowiadają właśnie za nasze odczucia, emocje, pragnienia i tutaj to jest nazywane ciałem w Biblii. Także pewne określenia w Biblii mają troszeczkę inne znaczenie niż w powszechnie przyjętym języku. Duch, to co duchowe, to coś związane z Bogiem, świętością, Bożym charakterem. Ciało, cielesne, to coś związane z grzesznym, upadłym człowiekiem, grzechem, bezbożnością. Gdyż ciało pożąda przeciwko duchowi, a duch przeciwko ciału, czytamy w liście do Galacjan, a te są sobie przeciwne, abyście nie czynili tego, co chcecie. W życiu chrześcijanina toczy się walka, ale ta walka może być wygrana. O tym będę mówił w oddzielnym studium, że nie musimy przez całe nasze chrześcijańskie życie odczuwać tej walki. A jeśli duch was prowadzi, nie jesteście pod zakonem, nie jesteście pod potępieniem zakonu na skutek waszych grzechów, kiedy duch was prowadzi. Co to znaczy, jak wygląda proces uświęcenia, będziemy o tym mówić w oddzielnym studium. Mamy też ostrzeżenia apostoła Pawła, a jeśli tylko w tym życiu pokładamy nadzieję w Chrystusie, jesteśmy ze wszystkich ludzi najbardziej pożałowania godni. To jest bardzo ciekawa wypowiedź, aby nasze dążenia, pragnienia nie koncentrowały się tylko na sprawach doczesnych tutaj, abyśmy nie służyli Bogu tylko po to, żeby nasze doczesne życie było lepsze, ale abyśmy chcieli służyć Bogu z miłości i aby skupieniem naszej uwagi było życie wieczne, bo do takiego życia zostaliśmy stworzeni. I pamiętajmy, że nasza ojczyzna jest w niebie, skąd też Zbawiciela oczekujemy, Pana Jezusa Chrystusa, do takiego życia w wiecznej społeczności ze świętym, dobrym, miłującym Bogiem zostaliśmy stworzeni. Tak więc już nie jesteście obcymi i przychodniami. To jest część waszego starego życia, życia w ciele, lecz współobywatelami świętych i domownikami Boga. To jest część waszego życia nowego i tego życia, które rozpoczęło się na nowo z Bogiem.
Z Ducha Świętego. A myśmy poznali i uwierzyli w miłość, którą Bóg ma do nas. Bóg jest miłością. To jest jeden z najpotężniejszych fragmentów Słowa Bożego. Bóg jest miłością. To jest znacznie więcej powiedziane niż tylko Bóg kocha. Bóg jest miłością, Jego istotą, Jego całej natury jest miłość, a kto mieszka w miłości, mieszka w Bogu, a Bóg w nim. Te relacje z Bogiem to jest istota nowego życia, istota narodzenia z ducha. Żywa relacja z Bogiem jest istotą chrześcijaństwa, a to jest żywot wieczny, aby poznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i Jezusa Chrystusa, którego posłałeś. Niech te myśli towarzyszą nam w naszym codziennym chrześcijaństwie. Kolejne studium, którym będę chciał się z Wami podzielić, to współczesny Izrael a Biblia, dzisiejsza wojna Izraela z Hamasem. Jak patrzeć na te wydarzenia, jaką rolę Izrael współczesny ma przepowiedzianą w Biblii. Będziemy chcieli o tym właśnie mówić. Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania, subskrypcji kanału Biblijne Kontrowersje. Polecam Wam szczególnie poniższe filmy. Niech dobry Bóg obficie Was błogosławi w Waszym codziennym studiowaniu Jego Słowa i karmieniu się Nim duchowo. Amen.